Siema, ja jestem Qby i w dzisiejszym odcinku gramy z najlepszym hopem w Minecraft, z Szymonem Misielem, siema.
Siema.
Tak zwany biały team, ale tym <laughs> razem czerwony. XD. No i gramy luźne Bedwarsiki, próbowaliśmy nagrać Manhunta, ale no nie pykło po prostu, ja jestem jeszcze za słaby.
A jestem zbyt dobry.
<laughs> No tak, załóżmy.
<laughs>
<laughs> No i postanowiliśmy luźne Bedwarsy nagrać, miał być specjal, ale specjalu takiego do końca nie zrobię, bo planowałem robić montaż PvP, ale jego nie zrobię, za to po prostu niedługo zacznie się nowa seria, no, o której wam później powiem. Teraz mogę ci powiedzieć, o jaką serię chodzi, po prostu zrobimy cięcie. No i o tej serii wam powiem niedługo. Niedługo za... <laughs> Nie no, kiedy nagram pierwszy odcinek, to będziecie wiedzieć.
Wszystkich sąsiadów jak coś wyeliminowałem, w sensie tych obok, nie?
Yes, sir.
No, zauważyłem.
Bo beka była, nie? Bo chłop se postawił mostek, żeby mnie zablokować i zrzucił swojego teammate'a przez to.
A. Sadkę. Dobra, tam słyszę jakieś wybuchy, widzę. Słyszę i widzę.
Ja w ogóle mam włączone dźwięki z Minecrafta, ale okej. <laughs>
Chodź do żółtych i zielonych, bo oni są dalej za tymi niebieskimi.
Czekaj, białych robię. Właśnie zabiłem kolejny team, L. <laughs> Poczekaj, bo ja tu teraz będę po kolei robić, póki nie zginę. Wiesz?
No, ja zrobię to samo w drugą stronę. Steve nie wiedzą, co się dzieje.
Bo teraz idę. Ale ty masz ten plus, że ty masz ten turbo odkulony internet teraz, nie?
Mhm.
Oj, ty różowi mnie zabili, bo mnie zamknęli w takim ala pudełku, nie?
Wywalaj.
I mnie klepali. No to potem mam. Ty gdzie jest?
Ja wolę TNT żółtym.
To idę tam do ciebie.
Dobra.
Nie wiem, czy chłop do nas nie będzie. Nie, on chyba zbiera MC.
Dobra, ja idę do złotych, ale nie dam rady, bo mam 5 HP.
Ej, to poczekaj, to ja ci pomogę.
A czekaj, tam nikogo nie ma? Nikogo tam nie ma, dobra, chopie. To oni beda nie mają. Tylko szybko a nie, jest jeden. Dobra, szarpa szybko i tak kupię. I będę miał zbroję. Dam radę na zbroję? Jeden mi brakuje. Mam wcześniej. Tak, dobra, mam wcześniej. Szybko.
A nie, ja się z żółtym biję i go zabiłem.
Dobra. Ja idę rozwalić tych złotych. A, jeszcze tutaj różowi są. Pewnie też pomogą. Różowi nie wyglądają, jakby ogarniali. Jeju, nie!
Skąd on się tam pojawił? <laughs> Dobra. Lecimy dalej. Respawn za 0.
O, jeszcze złotego tyłu weźmie, no to ja mu trochę uwagę zdjąłem. Ale i tak nie spadł, szkoda. No to dawaj w sumie, my jesteśmy teraz na drugiej połowie tak naprawdę areny i ja bym poszedł przez lewo, w lewo, bo będzie bliżej, chłopie.
Okej.
A i poczekasz na mnie? Bo w sumie mogę iść z tobą, nie?
A cześć, są tutaj diamenty. Są diamenty, chłopie, ja kupię nam prota i szybsze kopanie. Albo trapa w zasadzie.
Możesz kupić trapa. Ja się dobridżuję, okej? W tym czasie do białych.
Okej. Albo poczekam, jeszcze jeden diament i będziemy mieli prota dwójkę, to lepiej poczekać.
No tak. A ja...
Zostawiłem w Ender Chestie, tu jest jeden i u białych kupię prota dwójkę. I kliknij sobie na zbroję, na buty i na te i będziesz miał, wiesz.
Ale nie, to wiesz, że to wystarczy na jeden, nie?
Serio?
Masz, masz. No, zazwyczaj działa.
Ono?
Mi od razu wlazło, wiesz?
O, okej.
Ja mam ten taka jak coś i fireballa, więc możemy im tam rzucić.
Czekaj, bo tutaj różowi są.
Nie, dobra, dobra, kill bomba.
Dobra.
Ale klacze?
A, oni beda nie mają.
Ja jeszcze dam fireballa, bo czemu by nie?
Prawie mnie zrzuciłeś jeszcze.
Dobra, chłopie, dawaj wszystkie teamy po kolei. Ale chłopie, ja tam w ogóle klacza zrobiłem, nie? To było piękne. Szkoda, że tego nie widziałeś.
Jestem się... I nie no, żartuję.
<laughs> A jednak! <laughs> Ej, ty zginąłeś? Ej, tylko ten żółty został, on jest...
Nie.
Ja go widzę, ja widzę tego żółtego. On się fireball jumpuje.
Gdzie on jest?
Idzie do nas, idzie do nas. Gonię go, gonię go. Ale on...
Ja pójdę przez diamenty, chłopie.
S, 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 S.
Po nim? GG? Dobra, lecimy do kolejnej arenki. To kupisz na następny miesiąc na przykład.
W sensie, no póki co się nie zanosi, żeby ktoś inny tego... Ja się bridżuję do nich, dobra?
Dobra, ja buduję beda gliną. Jeżeli ty byś się szybko nauczył bridge'ować, to byśmy taką taktykę wykorzystali kiedyś na jakimś turnieju czy coś takiego.
Wybacz.
A spadłeś?
Możesz się tam do końca do nich dobridżować.
Okej.
Czy gościu mają endstone'a? Proszę, nie. Czy mi się wydaje? Nie, nie mają, dobrze. Idę trochę do góry. Jem refa. Ich jest dwóch. Mam to gdzieś. Po prostu im zrobię strefę.
Masz to być.
Wywalaj.
Chłopie, bo tam jest...
Chodź tutaj. 3, 2, 1 i wy... No co jest? Co jest?
No czemu ja im tak nie zniszczyłem?
Jakim cudem? On jest chory psychicznie. Dobra, przepraszam.
<laughs> Ej, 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 daj itemki, daj itemki, please, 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 bo nic nie mam.
Ale
Ej, chłopie, masz jakiegoś TNT czy coś takiego?
więcej nie mam. Mam jedno TNT, więc spokojnie.
No dobra, no to easy. O, bridge'uję się, dasz sobie z nim radę? O, dobra, nie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Oni chłopie... Aha! Oni po prostu umarli, daj jakiś item.
S.
Daj item.
Masz połowę. Ten. Tylko nie spadnij.
Aha, tu jest półblok. Bruh. Ale to jest ten mój ból na tych mapach coxcraftowych, że tu często są półbloki i ja tutaj próbuję na przykład robić ladder clashe na te półbloki często, nie?
Brr. Ha, ha, ha.
Chłop, co się dobridżował górą.
Oni mają endstone'a, ja nic nie mam. Czekaj, szybko zrobię jedną rzecz.
Miałem laga, jednego zabiłem, drugiego
Dobra, czekaj, trzeba kilof szybko kupić.
zabiłem. Uważaj, kolejny.
Kilof trzeba szybko kupić.
Aha, wyknokali cię. Ja uciekam.
Nie wyknokali mnie, nie wyknokali mnie, chłopie, ja ich rozwalam. A, jest ich dwóch, czekaj, nie dam rady raczej.
Ja padłem, ja po prostu... Ej, różowy niszczy nam beda.
Zdążysz?
Chłopie, jestem tu, tylko problem jest taki, że on ma jakieś poryte itemki, nie?
Ale zabiłem go, zabiłem go, spoko. I dam ci połowę tego za ten.
Nie masz sensu. Ej, kolejny jest, chłopie!
Aha! Co za cham walony. Dobra, ja jestem tryhard, idę na nich. W zasadzie...
Ej, poczekaj na mnie.
A nie, bo... Czekaj, on jest jeden, bo oni beda nie mają.
Tak, bo...
Tak, bo oni beda nie mają, to chodźmy na nich.
Dobra, idę, idę. Na niego chyba chciałeś powiedzieć.
Na niego. Bo w dwójkę damy radę. A, tamten wygrał, chodź. A, 0 HP miał.
Dobra, chłopie, ale daj mi na seta, bo ja mam 12. W sensie nie mam.
Sprawdzę, czy jest tutaj. Nie ma, chłopie, tu nic, tylko to.
Wziąłeś to z powrotem. <laughs> 3, ale dobra, 3 to zawsze coś. Mam już 7 uzbierane. Czemu ty...
Dobra. Nie jest aż tak źle.
Oni mają beda, trzeba do niebieskich iść, ale oni mają jak zbroję, ci psychicy. Czekaj, ja ci dam złoto.
Dawaj, dawaj.
Wezmę fireballa, trochę bloków i chłopie zrobię tool, znaczy...
Chamski.
Idzie, idzie jeden, idzie.
Dobra.
Co się odwaliło? A, zdouble klikował mi ten, Glorious.
Nie wiem, jakiś był. Uważaj.
On idzie do naszej bazy.
Ha! A to po co?
To my idziemy do ich bazy.
Dobra, odbite. A i ten Steve nie ma z nami szans, nie żeby coś. A, dobra. Nie, nie żebym miał problem do Steve'u.
Ma fireball, ale to mu... A nie, nawet nie wiem, co on odwala.
Aha, no to fajnie, ja sobie wezmę.
Nie! O!
O, dobra.
Dobra, mam mało HP, więc... Ogarniaj.
Chłopie, tutaj masz baskę, weź sobie refa.
Tutaj do tej... A nie, bo tutaj jeszcze go nie ma. Tylko on idzie! Dobra, ty go zaatakuj, ja będę w bazie.
Dobra. Spoko, tylko boję się, że on na ciebie skoczy. To jest taki problem, bo on się tak na ciebie gapi i szybko kupuj tego refa.
Mam refy. Szybko muszę zjeść.
A mi daj Irona, a mi daj Irona.
Masz.
O, blisko Fireballa. No kurde.
Nie, nie to, tylko to zostań. Kupiłem śnieżkę z klikiem w ogóle. Ale trudno, dobra. Gdzie on jest? A, on jest tu. Hop ten jest na refie. Ja go kilofem w ogóle zacząłem bić.
Jest?
Wywalisz go? Wywalisz go?
Chyba tak? Zabiję go, zabiję go.
Dobra. Dobra, i ja lecę teraz do nich.
Tylko... Dobra.
Walę mu silverfisha na mordę i nie mają beda. Nie!
Giniesz? Chłopie, nie gin.
Nie zginę. Postaram się nie zginąć. Bo...
O.
A, tylko idzie żółty od drugiej strony. Nie, nie! Wywalaj, wyspier!
No nie, nie, ten chłop mi wolał strefę.
O, o, o! Nie!
Chłopie, tamten będzie cię od pleców jechać. Chłop nie zabił jak coś. Bo po prostu on mi nagle przybiegł, zrobił strefę, już nie miałem jak się z niej wydostać, więc problemy.
A, bo tu są ci.
Dajesz.
Dobra, muszę to zjeść.
Co? Na dole są żółci.
Na nich nie będę iść.
No, no.
O nie!
O no to po tobie raczej. To oni...
Ha!
Aha! Ej, oni mieli jakąś opóźnioną reakcję, oni dopiero zaczynali biec na moście, jak ty już byłeś w trzeciej, czwartej. A chłop wali TNT-ka, chłopie.
Trudno.
A, nie udało mu się!
Zdążę.
Dajesz, nie mają beda. GG. Chłopie, tylko zaraz...
Dobra.
On się zaraz tu zrespi. Już się zrespił. Bijecie.
<laughs> O, widzisz go?
Proszę.
Drugi idzie, drugi, drugi, drugi. Ej, czemu on się na ciebie gapi? A nie, na ciebie nie gapi.
Nie! Proszę! O! No 2 HP. Dobra.
Chłopie, został jeden morski, ja w ciebie wierzę. Idzie do ciebie morski, chłopie. On nie zabił, on może potrafić walić strefę, ale to też może być przez to, że za późną reakcję nieco miałem.
Dobra. Trzeba to jakoś... Ja nie mam bloków w ogóle.
Chłopie, problemy Najmana, on już tu jest.
Dobra, wywalaj.
Klepa Minecraft.
Nie no, ja miałem za mało HP.
O.
Kurczę, było blisko, GG.
A w jakim stylu mam zrobić ten montaż, Kubi?
Nie wiem, tam ci dam szczegóły, tam kiedy będziesz robić.
Nie wiem.
Ja widzę, że oni tu już idą, więc ja się trochę odsuwam. Dobra, wywalony. Nie mają beda?
Nie mają. Ale spadłem. Nie udało mi się sklaczować. A dobra.
Ale ja dwóch <laughs> zabiłem. Jeden w ogóle awka jakiś był, czy coś takiego. Dobra.
Wróciłem i on nagle się przestał.
Jasno-niebiescy idą do nas. I mają już dobudowane, i mają diaksy. Miejmy nadzieję, że od drugiej strony na nich pójdą, nie? Dasz radę? Dałeś radę, dobra. Kupię nam na szybko prota.
A nie udało się.
Tam ja ci itemy zostawiłem, więc spoko. Dobra, mam na zbrojkę. Trochę bloków. Jeszcze na refa pozbieram. Dobra. Chodźmy, dobudujmy się do nich i postawimy TNT, bo ja mam.
Ja też mam.
No ja jeszcze mam tulsy na wszelki wypadek, więc rozwalimy sobie chłopów.
Dobra, szybciej. Jeden chłop tam jest, jeszcze Alex z Ironowym setem, a my mamy prota. No chyba, że tak. A dobra, ty żyjesz, już myślałem, że zginie. Dobra, już, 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 już. Wrzuciłem drugiego. Dobra, już beda.
A, on zginął? Nie? Tak, on zginął. Haha, dobra, nie, dam ci trochę.
Daj mi chłopie golda, bo ja nie mam jeszcze seta.
Okej.
O nie, nie, hopie, help. On mnie będzie chciał dobić. No, co za ten?
Zabiłem go.
Jeju, no. A, w ogóle czekaj, bo tutaj u nas jest jakiś hop, który jeszcze nam w ogóle beda nie zniszczył. Dobra, kto został? Jeszcze w stronę morskich jest bliżej, dobra. Nie no, ja bym sobie z takim mailim zagrał kiedyś.
<laughs> Takie marzenie.
Nie! O. Ja wystarczająco ogarniam. Tylko brakuje popularności walonej. Kliknij sobie na zbroję, kiedy będziesz mógł.
No chłopie, ja zginąłem, więc mi się teraz zlituje.
A.
No niestety, ale...
A ja mam diamentowe...
Co masz diamentowe?
Zajeba. Tulsy miałem, ale... Ja nie wierzę.
Chłopie, kupuj max złote!
Nie no, diamentowymi... A nie, no tak, złotymi <laughs> szybciej.
A przecież one się tu nie niszczą.
Jeju, jak spami, chłop, no. Czekaj. Nie, zdawało mi się, że od drugiej strony idą. W zasadzie, chłopie, lepiej od strony białych przecież to o wiele bliżej jest.
Ale ja idę do niebieskich, chłopie.
A, okej.
I już jestem w trakcie drogi, więc nie będę się specjalnie wracał. Ale leder klacze potężne. O, oni beda nie mają? Nie, blue mają, okej.
Jeszcze redzi, dlatego ja na redów idę.
No ja właśnie zabiłem.
Widzę ich bazę.
Ja właśnie sobie pyknąłem takiego jednego redzika, to całkiem S.
No właśnie widzę, że się zrespawnował. Dobra, ja zaraz do niego pójdę, tylko chcę kupić coś za diaksy. To kupię i to kupię. Kupię to, to kupię, to kupię, to kupię.
Jezu, wszystkich wywaliłem, beka. <laughs> Ten takiem porobił system.
Nie!
Okej.
Jakie to było piękne, chłopie! Najlepsza akcja w życiu ever. Dobra, ja już nie zbieram żadnych itemów, bo po co?
A redzi mają beda.
Siema, jestem Marek.
Zacząłem w ogóle tak strasznie jitter klikować, nie wiem, coś ze mną nie tak.
Mój bed.
O, to jest. Daj mi killa!
A, łatwo, S, S, S. <laughs>
GG, mam nadzieję ogólnie, że odcinek wam się spodobał. Był taki krótki, trochę nudny, ale myślę, że coś większego będzie niedługo. Trzymajcie się, pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Bye.
Just.